Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Space Engineersów z Karimiri. Zaczynamy podobnie jak dwa odcinki temu <laughs> od tej stojącej nogi, a to głównie dlatego, że ona tu już, kurczę, znowu będziemy pracowali po ciemku. Hmm, chyba wiem, czym się będziemy zajmowali w następnych odcinkach Space Engineersów. Chociaż zaraz, kurczę, przecież ta platforma jest podświetlana. Nie będziemy pracowali po ciemku. Będziemy pracowali e, pod oświetleniem. No, zasadniczo. E, no, fajnie, miło widzieć, że naprawiają bugi i że naprawiają to podwozie, które wcale nie zmienia koloru. Więc tak, cholera. <laughs> Mogliby się ruszyć w końcu. Aż jestem ciekawy, co w ostatniej aktualizacji znowu zepsuło, znaczy naprawili. E, I dzisiaj zajmiemy się tym, co, czym, co, czym, czym, tak, e, czym, czym powinniśmy się zająć poprzednio, znaczy czym się zajęliśmy technicznie poprzednio, ale numer polega na tym, że w przypadku tego, czym się będziemy zajmowali, zrobimy troszkę od tyłu, bo w poprzednich odcinkach, które najpierw chciałem zatytułować normalnymi, normalnymi odcinkami e, Space'ów, ale w konsekwencji się, słuchajcie, okazało, że tak czy inaczej to nie będzie normalny odcinek, to będzie taka trochę walka z przeciwnościami, no i skończyło się na dwóch odcinkach prototypa. Jeżeli ktoś nie śledził mojego kanału, moich serii od dawna, to gdzieś dawno, dawno temu powstała taka seria, która się nazywała Prototype i na tamtej serii skupiałem się głównie nad budową statków o różnym przeznaczeniu. Technicznie chyba nigdy w życiu tych statków nie wykorzystałem. <laughs> Taki, taki był tego efekt. Plan był, aspekt praktyczny, wykonawczy leżał i kwiczał. Projector. Projector. Ale mam nadzieję, że to, co żeśmy wymyślili, wymyślili na w zeszłym, znaczy w tym tygodniu, znaczy na początku tego tygodnia, to znaczy tak, powiedziałbym w poprzednim odcinku, ale to technicznie to było w tym tygodniu, bo e, przecież e, kręciłem to chyba, chyba dwa dni. E, a, dobra. Large Steel Tube to działa. E, Reactor Components Metal Grid. E, dobrze, że wszystkie małe bloki z, wymagają mało wszystkich e, komponentów, bo dzięki temu można budować statki, powiedziałbym nawet duże, wbrew pozorom. Co prawda ja takich dużych yy, Steel. E, takich dużych gridowo statków z małych bloków jeszcze ani razu nie budowałem, nie zbudowałem. Nie, e, nie było takiej potrzeby. Może któregoś razu bym się połasił na to, ale y, musieliby chłopaki najpierw troszkę poprawić stabilność. Chociaż tam teoretycznie coś się odgrażali, że już poprawili tą stabilność, ale cholera ich tak naprawdę wie, jak jest naprawdę. Dobra, technicznie, to co tutaj przed chwilą widzicie, będzie nam projektorowało, <laughs> nowe słowo, projektorowało statek, który wyciągniemy za momencik z blueprintu. Ale żeby to najpierw zrobić, po pierwsze muszę zapisać grę, bo za moment będzie tutaj jakiś wybuch. Po drugie musimy podnieść platformę na wyżej. Ostatnio się zorientowałem, że gdzieś można nazywać te guziki, żeby było jakoś lepiej. Chyba, chyba będę musiał to sprawdzić. A plus B, A reverse to jest to, co podnosi. Więc tak, nasza platforma jedzie do góry. Kurczę, ale fajny system. Jednej, jednej rzeczy mi tylko brakuje. Automatycznego spawania. Bardzo się zastanawiam, czy chcę je wykonywać. Z jednej strony byłoby fajnie, ale z drugiej strony, jak dobrze pamiętamy, automatyczne spawanie może sprawiać bardzo dużo... Uuu, nie trafiłem w schody. Może sprawiać bardzo dużo problemów i niejednokrotnie raczej się nie opłaca go robić. Inna, z, z innej strony natomiast e, powin... gdybym chciał zrobić automatyczne spawanie, musiałoby ono, nie wiem, wyjeżdżać na przykład z tej strony, co jakąś taką drugą wieżę musiałbym zbudować, ale wtedy ograniczam sobie miejsce, gdyby się okazało na przykład, że ten statek ma być jakiś większy, a, albo coś takiego. Czy technicznie i tak szerokość statku, taka praktyczna do budowy, jest ograniczona przez szerokość tej platformy, bo później musiałbym latać naokoło i tak dalej. Inna sprawa, że nawet jakbym w... chociaż teraz tak, teraz tak właśnie mnie naszło, że nawet jakbym zrobił taki system, on technicznie musiałby na przykład jeździć z lewa na prawo, to raz, co się da zrobić, co się da zrobić, od razu, od razu uprzedzam, że to się da zrobić. Po pierwsze musiałby jeździć z lewa na prawo, po drugie musiałby się wysuwać i chować i to technicznie też się da zrobić. Również musiałby jeździć do góry i do dołu, razem z, o ile nie z całą platformą, to e, powinien mieć taką możliwość, to czyli będziemy musieli znowu wykopać wielką dziurę. Eee. <laughs> No ale taka drukarka, kurczę, trzy D zaraz by się ustała. To, wiecie co, to nie jest głupie. I nawet bym był skłonny zacząć to robić dzisiaj, ale niestety bardzo potrzebujemy, bardzo potrzebujemy tego statku do, e, z, do rozpoczęcia kopania za surowcami, bo co z tego, że będziemy mieli automatyczną spawarkę, jeśli nie będziemy w stanie jej w żaden sposób pospawać, bo nie będziemy mieli części. To jest dock piston. A, B, C to nie, czyli to jest zły pasek.
Crane, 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 crane to jest dobry pasek i potrzebujemy maximal distance. Dobra, jeśli dobrze pamiętam, musimy skrócić odrobinę zasięg tego żurawia. Trochę kurczę szkoda, że nie mam kamery, ale jak dobrze pamiętamy, kamera jest technicznie bezużyteczna. Możemy jeszcze skrócić na cztery metry. Następnie musimy opuścić ramię. Eee, zapomniałem, jak są to kontrolne. To jest pion. Maksimum, maksimum, minimum, landing gear switch lock. Eee, zero metrów. To jest minimal distance. Nas interesuje maximal distance, czyli musimy zmniejszyć. Jest włączony. Dobra, maksimum. Mhm. Musimy zmniejszyć na, nie wiem, cztery metry. A, bo to po, po pół metra schodzi, dobra. Czyli okej, cztery metry powinno być dobrze. Przecież jeśli nie będzie dobrze, to za momencik się o tym dowiemy. Jest nieźle. Więc możemy jeszcze, jeszcze to rozciągnąć na numer trzy, pięć metrów. sześć, pięć i pół, sześć. Tak, myślę, że jak zrobimy siedem, to będzie dobrze, co? siedem i pół? O, okej. Ja chcę, żeby ono zaczęło zmieniać kolor do jasnej, ciasnej. Jeszcze aż dziwne, że nikt tego nie napisał. Eł. Wiecie co? <laughs> I, i to oto kolejny dowód, dlaczego perspektywa jest bardzo ważna. Teraz jak o tym myślę, może powinienem przestawić kabinę na ten piston. Prawda? Bo tak to kupę, kupa widać tak naprawdę. Hmm. Normalnie myślałem, że to wszystko będzie takie łatwe, a tu sterowanie dźwigiem wcale nie do końca. E, więc musimy rozszerzyć to parę metrów więcej. Myślicie, że wystarczy? <laughs> Z jednej strony... Możesz ty kurde. Ej! Halo, dlaczego to się cofa? Oh. Może powinienem przełożyć część tego sterowania na, na dół, na platformę, żeby było widać, co się dzieje tak naprawdę. Chociaż z drugiej strony, jakby, jak będzie to wszystko stało na dole, to podejrzewam, że wcale, wcale nie będzie lepiej. Mamy jakiegoś zooma? Nie, to nie ta, nie ta modyfikacja. Ale już jest nieźle. Teraz musimy tylko <laughs> to wszystko obniżyć o parę metrów. Znaczy dokładnie o pół metra. I też powinno być git. I teraz unlocked.
Pytanie. Bo teraz jak to obniżę, to powinno już być zalokowane. Landing gear. To powinno być ready to lock. Przynajmniej. Przynajmniej tak mi się wydaje. E, sprawdźmy. No, trafiliśmy w platformę, to jest, to jest dobrze. E, Control panel. E, crane. Crane, dock, rotor, nie? Crane, crane, crane. Landing. Dock landing grab A. Autolock. Lock. Landing grab B, autolock. To od razu wyłączę, bo najwyraźniej zapomniałem. To jest pięć. Unlocked. Coś mi tutaj nie pasuje. Toggle block on off, switch lock. Słuchajcie, nie wiem za bardzo, co się dzieje, ale wykrakałem, bo pamiętacie, na, no, to było dziesięć minut temu. Powiedziałem na początku, ciekawe co nowego poprawi, znaczy zepsuli, znaczy poprawili. No to już wiemy, co nowego zepsuli, poprawili. I najwyraźniej podwozie znajdujące się na osobnym gridzie nie jest w stanie złapać innego czegokolwiek, tak naprawdę, co się znajduje na jeszcze osobnym gridzie, ewentualnie jest na gridzie z już obecnym, z już obecnym podwoziem. Jak to sprawdziłem? To zobaczcie. Zrobimy taki eksperyment. No nie? Teraz ten blok technicznie on nie jest częścią żadnego gridu. On jest sam sobie sterem, żeglarzem i okrętem, po prostu tutaj leży, a leży dlatego, bo jest wszystko wykalibrowane i wiem, że to zadziała. To podwozie jest przyklejone do e, tutaj stołu, więc to się będzie trzymać. Nie będziemy się musieli tym, nad tym <clears throat> zastanawiać, o co kaman. Natomiast e, zwróćmy uwagę, co się stanie, jeżeli e, po pierwsze e, zrobimy tak. Mm, grab, tak? Bo to jest grab, landing, grab, dock landing, grab A, B, crane grab. A, a nie, no dobrze, crane grab, no to jest to, jest to podwozie, prawda? Landing, crane grab. Mam nadzieję, teraz, co, aż zaraz sobie się upewnię, żeby nie było tak, że ja tu właśnie chcę psy wieszać, a tak naprawdę to ja sfakapiłem, bo nadałem złą, złą nazwę temu całemu ustrojstwu, w co sobie wątpię, ale spróbujmy. Grab. Nie, no dobrze, crane grab. <laughs> Zgadza się, to jest, to jest prawidłowa nazwa, więc zobaczcie, o co kaman. Mamy tutaj nasze fotel G, dock crane grab A, wszystko pięknie, switch lock, yy, czyli mamy switch lock i teraz w momencie, kiedy to się opuści, a opuści się na pewno, powinna ta ikona, po pierwsze, nawet, nawet lepiej zrobimy, grab, crane, dock, crane, grab A, patrzcie, jest autolock. W momencie, kiedy to się zbliży do, oż ty kurde, Tego, to nie było w planie. Tego nie było w planie. E, technicznie nie mam żadnego pojęcia, co się stało. <laughs> może, może nasze podwozie otrzymało e, właściwości magnetyczne jakieś, zamagnesowało się i, i stąd, stąd te wszystkie problemy. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz, w momencie, kiedy to podwozie się zbliży i dotknie do e, tego naszego klocka, który się tutaj znajduje, fajnie, że nas wyrzuca, wyrzuca przez okno, e, powinien się on zautolokować i powinien zostać podniesiony. I pstryk, nie? I teraz zobaczcie, co się dzieje. To, to nie powinno mieć najmniejszego znaczenia, ponieważ obiekt jest... O, widzicie? I ni cholery, tak jakby w ogóle duże podwozie nie rozpoznawało. Najgorsze jest to, że małe podwozie technicznie też nie, nie, nie przykleja się do yy, dużego podwozia, co jest w ogóle kanał. No ale jak wszyscy widzieliśmy przed sekundą, e, normalnie materiał na kanał, jak to się tam nazywa, Dude Perfect, czy jakoś tak. <laughs> Aż, no w ogóle, e, ten blok powinien się z palcem w nosie przykleić. W drugą stronę podwozie też powinno się z palcem w nosie przykleić, a się nie przykleiło. I, no i teraz kurczę, o co kaman? Bug podwozia czy H G W czego? Możemy powiedzieć, że bug podwozia. A i niestety to również ciągnie za sobą konsekwencje takie, że ja w tej chwili cały mój misterny plan poszedł się wietrzyć. Ja muszę wykombinować, jak i gdzie przyczepić projektor w taki sposób, aby sensownie było to pospawać, czyli pewnie jednym, jednym słowem cała ta konstrukcja wyląduje na poziomie gruntu, żebym nie musiał latać zbyt wysoko, prawda? No, też tak myślę. Fail! <laughs> Nie, karimiri, what the fuck. Eee, proszę, proszę o naprawienie celowania przy pomocy piły, dziękuję. To mamy kolejnego buga na liście. Wiecie co, zaczyna mnie to faktycznie powoli denerwować, bo kurczę, ile można? Bug za bugiem, zobaczcie, siedzimy sobie wewnątrz yy, projekcji, nie? I teraz chcemy włączyć reaktor. Zapomnij ta. W ogóle jakiś odlot, nic nie działa, zero, nie możemy wejść w żadną interakcję. O, a teraz się udało. No dobra, <laughs> okej. To przepraszam, nie ma buga. Ale wcześniej, wcześniej nie mogłem wejść w żadną interakcję, dlatego wróciłem do nagrywania. E, więc y, musimy cały ten statek delikatnie podnieść.
do góry, bo nam będzie mimo wszystko troszkę przeszkadzał. Vertical offset osiem siedem, nie jestem pewien, czy to jest wystarczająca liczba. Jak to wygląda? No, zdecydowanie tak. Jakbyśmy go delikatnie przesunęli. Control panel horizontal offset. O, w tą stronę. W tą stronę. O, teraz, teraz może być troszkę lepiej. Bardziej centralnie nad platformą. No, czy to bardziej centralnie jest, to bym nie powiedział, ale mniej więcej tak. Zaczyna, zaczyna to być w dobrym miejscu. Następnie jeszcze go delikatnie przesuniemy. Control panel w którąś stronę na... To, to, to jest pitch, to jest yaw. Pitch, yaw. Minus dziewięćdziesiąt. Nie, to jest yaw dziewięćdziesiąt, nie. Roll, horizontal, vertical. Ha, coś ciekawego się zrobiło, bo minus dziewięć, dziesięć. Bo nie jestem w stanie tego przesunąć na boki? A, forward offset. To jest, to jest to, co mnie interesuje. Dobra. Czyli możemy zjechać na, na siedem, na dziesięć i teraz y, projektor powinien stać w takim miejscu, że nie powinno być problemu. Y, no i teoretycznie przynajmniej jesteśmy w stanie zacząć tą naszą konstrukcję jakoś spawać. Wykorzystamy y, podłużnice, które i tak w tym celu tutaj stoją, aby zobaczyć, y, jak, y, cóż, no co zrobić? No musimy to wszystko pospawać ręcznie. Troszkę widzę też są problemy z trafianiem w te bloki, aczkolwiek teraz jak na to patrzę, to ramka, widzicie, jest taka trochę inna niż była kiedyś, ale właśnie są, są w dalszym ciągu jaja. Jak rany, naprawdę, te celowanie w te gridy zaczyna też być trudne powolutku. Powinni chłopaki z kina coś z tym zrobić, bo, no bo to do ile można, prawda? Zobaczcie, no nie jestem w stanie wyspawać tego, tego, tego żyroskopu, bo nie jestem w stanie w niego trafić. No what the fuck, po prostu. Huh. No dobra, zobaczymy, zobaczymy ile mi się z tego uda zrobić. Mam nadzieję, że wszystko. Mam nadzieję, że jest ok. Eee, zajmie mi to parę więcej minut. Tu się da. A tu też, a tu się dało. No to może tutaj tak samo mi się uda od spodu.
E, a tu, a tu lipa. I udało się, tylko no, dobra, tu godzinę składałem, bo się okazuje, że jednak części trzeba latać strasznie długo, strasznie dużo. Więc możemy się przygotować do lotu próbnego, jednak na początek małe na razie usprawnienie, które musiałem dokonać. Dostawiłem mały reaktor gdzieś tutaj w tą dziurę, ponieważ yy, pamiętacie, jak marudziłem, że nie ma dostępu do dużych reaktorów, jak się nie zasili całego grida? No to dokładnie tutaj zrobiłem to samo, <laughs> ale dzięki temu reaktorkowi jakoś to będzie wyglądało. Ja podejrzewam, że jeszcze kilka rzeczy tutaj dorzucimy, zatkamy czymś może tą dziurę, tutaj ten kokpit jakoś będzie podparty, ale na razie musimy po prostu wszystko włożyć do dużego reaktora, tu do drugiego reaktora i w tej chwili mamy zasilanie i to wszystko powinno działać, tylko musimy włączyć silniki. K, może inaczej, G, groups, już częściowo pogrupowałem, batery, atmo all, toggle on off, ok, connector, e, switch lock, connector switch lock i drills, e, drills, chyba drill nie ma zainstalowanych jeszcze, K, drill, mine, min drill, min drill on off. E, I teraz jeszcze tak, w międzyczasie znalazłem kolejnego buga związanego z nazewnictwem. Z jakiegoś powodu, on off, z jakiegoś powodu jak próbowałem atmosferyczne silniki ponazywać, to się zaczęły dziać dziwne rzeczy. Znikały im te nazwy, zostawały same nawiasy, e, albo na przykład, ale tu widzę, że gdzieś powinno być Arch silnik się powinien nazywać. Aha, czyli się nie nazywa, czyli powinno jakoś to być. E, dobra, włączmy silniki. Hmm. Reaktor jest włączony. dwadzieścia dziewięć procent na idle. No kurczę, powiem wam, że cholera, tych silników tu jest dużo. <laughs> Mam nadzieję, że... A, jeszcze żyroskopy musi włączyć. Um, H, gyro, al gyro. Gyro, min, min gyro jeszcze też nie mamy. Min gyro, gyro all. Prawdopodobnie żyroskopów też będzie trzeba dorzucić. Z powodów takiego, że ten statek nie został przeze mnie przetestowany na okoliczność posiadania, wiecie co, zrobimy tak. Tak, save as, test. <laughs> Głupio by było, jakby musiał wrócić do momentu, kiedy próbowaliśmy przyczepić przy pomocy tej łapy nasz statek, prawda? Więc uwaga, wielka chwila, podcinamy podwozie.
Nie spadł, więc zgaduję, że działa. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy on nie powinien tak, pum, tak tąpnąć, ale na obecną chwilę ten thruster dlaczego nie trybi? W sumie jak tak spojrzę, to yy, tylko jeden, tak? Mm, yy, dobra, może inaczej. Yy, to sobie wsiądziemy. Wsiądziemy i sobie za chwilę, a ten też, patrzcie, nie trybi z jakiegoś powodu. Więc zrobimy tak. K, Atmo, yy, Atmo all. A, patrzcie, widzicie, jeszcze te się nie dodały. W takim razie Atmo, Atmo, on. Wszystkie będą on i już powinno być jak należy. Statek powinien latać, więc do boju. I nawet lata. Czyli widzicie, nie, nie, musiał, nie musiało być tego tąpnięcia. Już widzę w międzyczasie, co się stało z tymi turbinami na dachu. Czy ktoś zwrócił uwagę, co się dzieje? Patrzcie, jak zaczynamy przyspieszać, to, to wszystkie obrotowe elementy zostają... Yy... Ej, <laughs> słuchajcie, ale mam fajny pomysł. No już poza tym, że ktoś, ktoś nawalił z software'a i się... Yy, tak, zdecydowanie... Zdecydowanie yy, części składowe silnika nie powinny go opuszczać w trakcie lotu. Tego jestem akurat pewien, ale e, patrząc... No, fajnie, fajnie, że mam wystarczająco mocy, żeby latać. Co prawda troszkę mnie niepokoi to, że ilość, że ten pasek dojechał do siedemdziesięciu paru procent i to nawet w momencie, kiedy nie byliśmy za, załadowani towarem, ale jest nieźle. No, ale wracając do tych latających turbin, powiem wam tak, a może zrobimy z tego wycinarkę do drzew. Inna sprawa, że jestem na bank pewien, że części silnika nie powinny go opuszczać w trakcie lotu. Ale chociaż z drugiej strony nie kończyłem jakiejś, e, jakiejś specjalnej szkoły inżynierii lotniczej, więc mogę się nie znać. Jeżeli, jeżeli ktoś ukończył odpowiedni kierunek studiów, niech mi da znać w komentarzach, czy, czy dobrze kombinuję, czy po prostu mi się wydaje. Myślę, że to będzie na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Space Engineersów z Caribbean. A, będę musiał dodać jeszcze e, część tych reflektorów. <laughs> Reflektory będę musiał dodać, bo jest strasznie ciemno jak się lata. Jednak mimo wszystko cieszę się, że ten, ten statek, ten statek powietrzny działa jak powinien. Do zobaczenia następnym razem w kolejnym odcinku Space Engineersów z Caribbean. Cześć!